Mamy kolejne zadanie na zastosowanie całki oznaczonej. Tym razem mamy policzyć pole pomiędzy funkcją y równa się jedna ósma x kwadrat oraz funkcją y równa się pierwiastek z x. Zacznijmy tym razem od narysowania funkcji y równa się pierwiastek x. W tym celu zbudujmy sobie tabelkę. Przypomnijmy też, że pierwiastek można liczyć wyłącznie z liczb nieujemnych, czyli za x możemy podstawiać tylko liczby nieujemne. Stawmy zatem zero, jeden, powiedzmy cztery oraz dziewięć. Pierwiastek z zera to zero, pierwiastek z jeden to jeden, pierwiastek z cztery to dwa i pierwiastek z dziewięciu to trzy. Zaznaczamy teraz w układzie współrzędnych nasze punkty. Powiedzmy, że gdzieś tu będzie cztery, gdzieś tutaj dziewięć. Będzie to wyglądało w ten sposób. Teraz wyznaczmy y równa się jedna ósma x kwadrat. Jest to funkcja kwadratowa i wykresem będzie parabola ramionami skierowana w górę. Przechodzi przez punkt zero, zero, czyli będzie wyglądało to jakoś tak. Czyli naszym zadaniem jest policzenie pola tego obszaru. I teraz potrzebujemy wiedzieć, dla jakiego x te funkcje się tutaj przecinają oraz tutaj, żeby wiedzieć, jaki jest początek obszaru oraz koniec. Czyli w tym celu powinniśmy rozwiązać układ równań y równa się pierwiastek z x oraz y równa się jedna ósma x kwadrat. Teraz w miejsce y podstawiamy pierwiastek z x, otrzymując pierwiastek z x jest równy jedna ósma x kwadrat. Teraz możemy obie strony podnieść do kwadratu. X będzie równy jedna sześćdziesiąta czwarta x do czwartej. Przerzucamy x na prawo, otrzymując jedna sześćdziesiąta czwarta x do czwartej minus x jest zero. Wyciągamy x przed nawias, będziemy mieć jedna sześćdziesiąta czwarta x do trzeciej minus jeden jest zero. I teraz albo x jest zero, albo jedna sześćdziesiąta czwarta x do trzeciej minus jeden jest zero. To mnożymy przez sześćdziesiąt cztery, otrzymując, że x do trzeciej minus sześćdziesiąt cztery to zero. Przerzucamy sześćdziesiąt cztery na drugą stronę, czyli x do trzeciej to sześćdziesiąt cztery. No i teraz co do trzeciej potęgi daje sześćdziesiąt cztery? Oczywiście cztery, czyli tu będzie cztery. Oznacza to, że pole naszego obszaru to będzie całka na przedziale od zera do czterech, ponieważ nasz obszar zaczyna się w x równa się zero, a kończy w x równa się cztery. Z. I teraz wpisujemy na początku funkcję, która ogranicza nasz przedział od góry, czyli to będzie pierwiastek z x I odejmujemy funkcję, która ogranicza nasz przedział od dołu, czyli minus jedna ósma x kwadrat, no i dopisujemy dx. Teraz możemy przypomnieć, że całka z pierwiastka z x to jest po prostu dwie trzecie pierwiastek z x do trzeciej plus c. Czyli to będzie równe dwie trzecie pierwiastek z x do trzeciej i całka z jednej ósmej x kwadrat to będzie minus jedna dwudziesta czwarta x do trzeciej na przedziale zero przecinek cztery. Wstawiamy na początku za x czwórkę, czyli będziemy mieć dwie trzecie pierwiastek z cztery do trzeciej, odjąć jedna dwudziesta czwarta razy cztery do trzeciej i teraz powinniśmy odjąć i za x powstawiać zero, co możemy sobie pominąć. Będziemy mieć dwie trzecie pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, odjąć jedna dwudziesta czwarta razy sześćdziesiąt cztery. Będziemy mieć dwie trzecie razy osiem, czyli szesnaście trzecich, odjąć. To możemy skrócić przez osiem, tu zostaje osiem, tu trzy, odjąć osiem trzecich i otrzymamy, że pole naszego obszaru to jest właśnie osiem trzecich.